Cześć, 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 witam, witam. Witam serdecznie. Jestem teraz tutaj przy lesie, na takich polach, łąkach, polanach. Bardzo fajne tutaj jest miejsce. I właśnie yy, tutaj są dookoła mnie lasy. Lasy i wzgór, wzgórza i takie pagórki, górki, pagórki. A ja teraz kieruję się tam, gdzie świeci słońce, czyli w takie rejony idę, gdzie właśnie, które są nasłonecznione, żeby tam nie wchodzić, gdzie jest las i ocienione, tylko żeby tutaj być właśnie w miejscach, gdzie słońce świeci. Więc idę właśnie tutaj na tereny, które są po prostu oświetlone słońcem. Tak. Tutaj właśnie świeci pięknie słońce, bo jakbym poszedł tam w dół, to bym poszedł do cienia, a wolę iść po prostu po słońcu. No i tutaj wszędzie są właśnie pola, łąki i lasy. Tak. I ja teraz idę przez pole, idę sobie do lasu. A dzisiaj jest, dzisiaj jest drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
No i właśnie tutaj są takie właśnie tereny, że można sobie tutaj właśnie sporo pochodzić. Duże tereny takie właśnie zielone, z dala od, od domów, z dala od ulic, z dala od dróg, takich dużych dróg, którymi jeżdżą samochody, tylko właśnie tutaj są właśnie takie tereny całkowicie zielone, leśne. Tak więc, że bardzo fajna sprawa tutaj jest. No i tutaj powoli będę dochodzić. Tutaj będę dochodzić do, po pierwsze do lasu będę dochodzić, a po drugie będę dochodzić do właśnie tego takiego lasu nasłonecznionego. Tam właśnie z przodu jest właśnie las nasłoneczniony i tam będę się kierować nie do tego ciemnego lasu, tylko do tego lasu, który, który jest w słońcu. No i tutaj wszędzie są widoki ładne. No i są po prostu tereny, tereny powiem, że są po prostu takie typowo wiejskie, nie miejskie, tylko wiejskie i wiejskie i leśne. No na pewno inaczej, tutaj wszystko inaczej wygląda, po prostu na, już na wiosnę inaczej wygląda, a zupełnie musi inaczej wyglądać w lecie, gdy po prostu tutaj na tych polach, tutaj wszędzie y, rosną różne Uprawy, rośliny, zboża i różne inne yy, właśnie takie i kwiaty jakieś, i takie, i siakie, i owakie. No i zupełnie to inaczej właśnie wtedy wygląda. No a teraz, a teraz też fajnie wygląda, tylko po prostu inaczej, ale wiadomo, o każdej porze roku w lesie i na polach i wśród przyrody to o każdej porze roku jest fajnie. Tutaj też widać fajny widok, tutaj pola, a tutaj jest jakaś taka już droga, to znaczy <clears throat> droga, po prostu taka polna ścieżka. Polna ścieżka i teraz tą polną ścieżką tutaj dojdę sobie do tego lasu, który jest naprzeciwko mnie i właśnie ten las jest tutaj ładnie oświetlony. No a tutaj też i razem ze mną idzie mój cień. Mój cień idzie, także że można pomachać do swojego cienia. No i tak tutaj się prezentuje wszystko. No i tutaj są takie nie tylko las, ale takie wzgórki, pagórki i górki, niewysokie, no ale zawsze jednak górki są. Nie można powiedzieć, żeby był teren taki całkiem płaski. To nie jest teren całkiem płaski. To jest właśnie teren wzgórzysty. To jest teren wzgórzysty. No i tutaj wszędzie są właśnie pola, łąki i tutaj jest też i mój cień idący.
Halo. No i tutaj widać właśnie, że też czasami ktoś jeździ na rowerze tą ścieżką z psem. No i tam już jest przede mną las, do którego właśnie idę. Ale zanim wejdę do tego lasu, to jeszcze wcześniej minę jakieś gospodarstwo rolne. Tam jest taki domek jakiś biały. No i tam właśnie są te górki i pagórki. Tak więc, że tak tutaj właśnie tak sobie można sobie chodzić, spacerować po takich terenach zielonych, po polach, po lasach, po górkach. Nie po górach, bo to nie są takie góry. To nie są właśnie takie góry typowe, wysokie jakieś góry, tylko takie pagórki. No, takie górki. Górki, pagórki. No ale też jednak to też są jednak jakieś jednak wzniesienia. To nie jest taki teren taki w ogóle nie, nie górzysty. To jest teren już górzysty tutaj. Tak więc, że taka, taka namiastka, namiastka jest tutaj właśnie gór. Namiastka gór. No a tutaj już przede mną jest jakieś gospodarstwo rolne. No i tam w dole, w dole widać polany, łąki, a tutaj jedno gospodarstwo, a tam są następne gospodarstwa rolne. Tak więc, że nie jest to teren taki całkiem dziki. No a tam daleko, daleko na horyzoncie, na horyzoncie widać miasto. Także to nie jest znowu tak gdzieś strasznie daleko od miasta, ale nie jest jednak, nie jest to tak całkiem znowu blisko, bo jednak tutaj, no tak Z godzinę, tak może nie, może nie całą godzinę, tak gdzieś około pięćdziesięciu minut w to miejsce się idzie z miasta. Tutaj jest taka, widać, większa droga, chyba nawet asfaltowa. No bo jakoś ci ludzie do tych domów tutaj jednak muszą dojechać. Chociaż tutaj chyba jednak nie jest droga asfaltowa. Tak. Tam tylko kawałek. Kawałek jest drogi asfaltowej, a tutaj jest taka zwykła droga ziemna. No i tutaj właśnie też taka fajna droga wysadzana, wysadzana droga drzewami. Tenże tak tutaj właśnie wygląda. Halo. No i tutaj się idzie już do tych gospodarstw rolnych. Tą właśnie drogą taką wysadzon-, wysadzaną drzewami. No i tam widać domki. No i tutaj jest właśnie ta droga. No a tutaj jest właśnie to gospodarstwo rolne. No i tutaj jest już droga asfaltowa. No ale ja, ja się tam nie będę kierować. Absolutnie nie będę się kierować na gospodarstwo rolne, tylko raczej do lasu. Chociaż mogę tutaj podejść kawałek, ale tam widziałem, że jest jakaś taka ścieżka prowadząca do lasu. O, tutaj jest właśnie już droga asfaltowa. No i, no i tak tutaj właśnie wygląda.
Tak tutaj wszystko wygląda. A ja będę jednak nie, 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 nie pójdę tutaj do tych gospodarstw rolnych, to nie. Tylko pójdę tutaj ścieżką do lasu. Tak, tutaj taka właśnie jest ścieżka do lasu i zobaczę tutaj trochę tego lasu, który właśnie teraz jest osłoneczniony, bo tamte inne lasy to są po prostu w cieniu. No a tutaj tak słońce ładnie świeci i las oświetla. Tak. No i właśnie tutaj jest to gospodarstwo rolne. Tu jest taki płotek drewniany. No a tutaj jest tak po prostu taka ścieżka trawiasta ścieżka i tą ścieżką trawiastą idę do lasu. Także tutaj już się będzie zaczynał las. Jeszcze te, jeszcze te zabudowania tutaj. Takie gospodarstwa rolne. Tutaj jest trochę tych domków. Także zanim się dojdzie do lasu, to jest tutaj trochę tych takich domków po drodze się mija. No i już zaraz będę wchodził do lasu.
Do lasu, do lasu, do lasu. Już wchodzę, już wchodzę do lasu. Do lasu, do lasu, do lasu. Do lasu, do lasu wchodzę już. Do lasu, do lasu, do lasu. Do lasu, do lasu wchodzę. Do lasu, do lasu, do lasu. Do lasu fajnego wchodzę. Tak. Wchodzę już do fajnego lasu. No a tam są właśnie, widać takie domki drewniane. Także jeszcze budownictwo to jest na pewno jeszcze bardzo stare. A tutaj już jest las. No i tutaj jest jedna droga i tutaj drzewa i tutaj też jest jakaś droga. No ja nie będę tak całkiem wchodzić do tego ciemnego i głębokiego lasu, bo tam już po prostu jest ciemno w tym lesie. Więc będę właściwie tak iść po prostu z krajem lasu. Tutaj na łące widać szron, że jest o szron. Wszystko jest oszronione. Widać, jaki jest szron tutaj. A tutaj jest właśnie skraj lasu. No i właśnie takim skrajem lasu sobie można podejść. No i słońce dzisiaj pięknie świeci. Także widoki fajne są. No i tutaj jest właśnie las. Tutaj są te gospodarstwa najprzeróżniejsze.
I tutaj też jest taka droga leśna, którą można tutaj sobie pochodzić. No i tak właśnie tutaj wygląda. Brzoza ładna, duża. No a tutaj właśnie te bardzo stare zabudowania. Nie wiem, czy ktoś tutaj mieszka, czy może już nikt tutaj nie mieszka, ale chyba jednak ktoś mieszka, bo tam nawet widać jakiś samochód. Tutaj jest taka ławeczka, że sobie można usiąść. No a tutaj piękny widok na całą okolicę. No i właśnie te właśnie takie drewniane płotki. Jeszcze tylko garnek tutaj taki powiesić na tym płotku, taki gliniany garnek malowany i będzie jak w tej piosence malowane dzbanki. Po prostu zupełnie atmosfera, jak to było kiedyś dawno, dawno temu. Drewniane domki i drewniane płotki. No i piękne słońce tutaj świeci. Także dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmiku. Także takie tutaj fajne są zabudowania i po prostu, no, człowiek się czuje tutaj jak po prostu w jakimś innym, w innym czasie, jakby się przeniósł po prostu gdzieś w jakieś tam lata pięćdziesiąte albo nawet jeszcze wcześniejsze, trzydzieste, dwudzieste. Także zupełnie inaczej tutaj właśnie świat wygląda. Także pozdrawiam wszystkich, dziękuję i na razie. Cześć, cześć, cześć.
Tak. Piękne widoki. No i super fajne słońce. Tutaj będzie na pewno piękny zachód słońca. No ale ja nie będę czekać na ten zachód słońca, bo muszę powoli wracać z powrotem, żeby zdążyć przed nocą. Także nie będę czekać na zachód słońca. Chociaż na pewno zachód słońca będzie tu piękny. Ale właściwie to już prawie to słońce jest takie powoli, powoli zachodzące. Tak więc, że yy, dziękuję, dziękuję wszystkim za wysłuchanie i za obejrzenie tego filmiku. No i już będę kończyć ten film. Jeszcze tylko na to gospodarstwo rolne. Tutaj widok z innej strony. Jak tutaj wygląda. Zupełnie po prostu zupełnie inny świat. Inny świat. Tak. Świat w starym stylu. No i słońce pięknie świecące. Tak więc, że fajnie, fajnie. Fajnie, fajnie. Fajnie i kapitalnie. Tak więc, że fajnie tutaj wszystko wygląda. No i tutaj jest właśnie ten las. Tak więc, że jeszcze raz dziękuję, dziękuję za obejrzenie filmiku. I jeszcze raz na razie. Cześć, cześć, cześć. Cześć, cześć, cześć.